Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich serdecznie.
Dziś dzień szczególny. Obchodzimy w naszej szkole święto babci i dziadka. W imieniu wszystkich wnucząt pragniemy wyrazić Wam naszą miłość i wdzięczność za każdą pogodną chwilę, za uśmiech, cierpliwość i dobrą radę. <clears throat>
O tym ważnym dniu zawsze pamiętamy i dla naszych gości widowisko mamy.
Zanim jednak oddamy głos <clears throat> młodym artystom, prosimy o wystąpienie dyrektora naszej szkoły, pana Romualda Adamka.
Dobry wieczór Państwu. Nie ja tu jestem dzisiaj najważniejszy, tylko serdecznie witam wszystkie babcie i wszystkich dziadków, beneficjentów dzisiejszego koncerta, koncertu. Serdecznie Państwa witam.
Julian Tuwim, Zosia Samosia. Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama, wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą. Wszystko sama.
Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, a przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła, widział kto takiego osła?
Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd. W tej samej głowie czasem przypomina mnie. Ale ma siłę, jaką miewa mało kto. A kiedy trzeba, umie głośno mówić nie. Czy na pewno, czy już znasz ją? Ona nie chce być taka sama jak ja, więc na granic nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być taka sama jak ja. O, którą z nas chcesz kochać, którą z nas? Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej. Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Jaka pyszna sanna, parska raźno koń. Śnieg rozwija kopytkami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Śnieg rozwija kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń.
Zasypane pola, w śniegu cały świat. Biała droga hen przed nami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Are you happy, are you happy? Yes, I am. Are you happy, are you happy? Yes, I am. I'm happy, I'm not sad. I'm happy, I'm not sad. I'm happy, I'm happy, yes, I am. Are you angry, are you angry? Yes, I am. Are you angry, are you angry? Yes, I am. I'm angry, I'm so angry. I'm angry, I'm so angry. I'm angry, I'm so angry. Yes, I am.
O tak, uśmiech jest dobry na co dzień, a nie tylko od święta. Więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka być uśmiechnięta.
Po drugie, z czajnikiem w ręku również jest wnukom do twarzy. Każdy radośniej wygląda, kiedy herbatę parzy.
Po trzecie, chociaż wnuczek czasami szklankę stłucze, przy myciu naczyń także dobrze wygląda wnuczek.
Po czwarte, proszę babci, po piąte i po szóste, niech babcia nigdy więcej nie pierze wnukom chustek.
Dziadka.
Kochana babciu, jak można pomieścić w sobie tyle troski, ciepła i miłości? Jak można podarować innym tyle uśmiechu, dobra i radości? Jak można zdobyć zdolność, by w trudnych chwilach nieść pociechę? Jak można, powiedz babciu, stać się jak ty cudownym człowiekiem?
Dziadek mnie na spacer bierze, na rowery. Gdy wsiadamy, on na duży, ja na mały. To ruszamy sobie w świat, aż do lasu tam daleko, wąską dróżką ponad rzeką. Wtedy widzę, że, że dziadkowi znów ubyło parę lat. Dziś mu powiem, by pamiętał, że go kocham nie od święta, ale zawsze i że kiedyś, gdy dorosnę, chciałem taki być jak on.
Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, ra, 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 ra. Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest w orkiestrach dętych jakaś siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dołem dziadek defilował. Ledwie go ujrzała, nieomal zemdlała, sprawiać trzeba było stronie. Dziadek z miejsca zmylił nogę, Pojął czas rozpocząć dzieło. Stanął pod balkonem, huknął jej puzonem, no i tak to się zaczęło. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 ra, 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 niby nic, a tak to się zaczęło, niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra, dętych jakaś siła, bo znów było tak. Mama stała na balkonie, dołem tatuś defilował. Ledwie go ujrzała, nieomal zemdlała, sprawiać trzeba było stronie. Babcio z miejsca zmienił nogę, poczuł, jak go coś natchnęło. Stanął pod balkonem, huknął jej puzonem i tak podjął dziadka dzieło. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, ra, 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 ra.